Świetny fotosmartfon, na którego nie zbankrutujesz, jak wybierasz iPhone'a i masz do dyspozycji 1500 zł. iPhone 13 w kolorze Midnight. To urządzenie w kompaktowych wymiarach, ma 6,1 cala, można go obsługiwać nawet jedną ręką. Wzmocnienia z przodu oraz z tyłu w postaci obecności szkła, a także ramka wykonana z aluminium. Ten telefon przeszedł znaczące zmiany, jak przechodzisz ze starej edycji iPhone'ów. Przede wszystkim ekran OLEDowy wysokiej rozdzielczości ze znakomitą jakością wyświetlanego obrazu, do tego bazowa wersja pamięci, która teraz wynosi już 128 GB i usprawnione aparaty. Główny sensor tego telefonu ma 12 megapikseli i fantastyczne nagrywanie jest tu również obecne w jakości 4K w 60 klatkach. iPhone'a 13 napędza Apple A15 Bionic, turbowydajny chip od Apple, dopakowany 4 GB pamięci RAM, który poradzi sobie z najbardziej zaawansowanymi zadaniami. Masz tu również głośniki stereo, NFC dla płatności mobilnych, dostęp do sieci 5G, a sam telefon jest w stanie jak nowy, z polskiej dystrybucji, z pisemną gwarancją na okres 3 miesięcy, w oryginale z kondycją baterii na poziomie 100%, z możliwością pozostawienia starego sprzętu w rozliczeniu. LuxShop Szeligowskiego 1.